Cześć wszystkim, tutaj Julia C. Witam Was w kolejnym odcinku Ras Koni. I dzisiaj opowiem Wam o rasie, którą widzicie w tytule, tak jak zawsze, czyli o koniu Criollo. Także zapraszam Was do oglądania i ogólnie dajcie znać, zanim jeszcze zaczniemy, czy podoba Wam się moje wielkanocne tło. Teraz pewnie na filmach właśnie rasy koni, słynne konie i koniopedie będziecie widzieć to tło, także dajcie znać, czy Wam się podoba. Już je kilka razy miałam na tych filmach, także dajcie znać, czy Wam się podoba. A my teraz przechodzimy do dzisiejszego odcinka. Ok, zaczniemy sobie od informacji z, ze strony internetowej, a tak dokładnie z Wikipedii. Oczywiście link będziecie mieli w opisie. Także zaczynam. Criollo, jedyna z ras konia domowego. Historia pochodzenia. Jest to brazylijska odmiana mangalargi. Rasa ta rozwinęła się w Ameryce Południowej z koni sprowadzonych w piętnastym wieku przez Hiszpanów. Dzisiaj koń Criollo znany jest w Chile jako caballo chileno, inaczej koń chilijski, Gu- Guajira w Kolumbii, Llanero w Wenezueli i Paso w Peru. Głównymi podtypami są Morochuco w Andach, Criollo, Mangalarga i Campolino, wszystkie z Bra- w Brazylii oraz Costeño w Peru. Użytkowność. Konie te użytkuje się głównie pod siodło. Budowa. Mogą mieć praktycznie każde umaszczenie, przeważnie z białymi odmianami, choć brazylijski typ Mangalarga jest zwykle ciemnosiwy, dreszczowaty lub kasztanowaty. Średnia wysokość w kłębie to sto czterdzieści dwa centymetry do stu pięćdziesięciu dwóch centymetrów. Tak, i to były właśnie takie podstawowe informacje o tej rasie. A teraz przechodzimy dalej. Teraz przechodzimy do informacji z książki, którą powinniście już kojarzyć. Oczywiście autora i nazwę tej książki będziecie mieli napisaną, napisaną w opisie, w źródłach. A teraz zaczynam właśnie czytanie. Criollo to wytrzymały koń pochodzący z Ameryki Łacińskiej. Jego przodkami były hiszpańskie kuce, konie andaluzyjskie oraz rasy cięższe, przywiezione do Nowego Świata przez hiszpańskich osadników.
Wiele z tych koni uciekło z ludzkich osad i żyło na wolności, rozmnażając się i tworząc ogromne stada. Dzięki trudnym warunkom, jakim przyszło im żyć, stały się silne, wytrwałe, zdrowe i niewymagające. Osadnicy chwytali co jakiś czas po kilka koni, które po ujeżdżeniu służyły im jako wierzchowce i zwierzęta juczne. Wkrótce zaczęto je krzyżować z ogierami europejskimi i amerykańskimi. Uzyskano w ten sposób niewielkie, ale niezwykle wszechstronne i wytrzymałe zwierzę. Pierwsza księga stadna tych dzielnych koni powstała w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku w Chile. W tysiąc dziewięćset dwunastym roku drugą księgę założy- stadną założyli Argentyńczycy, a trzecią w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku Brazylijczycy i Urugwajczycy. Eksterier. Criollo mają zwarty, mocny i harmonijny tułów, muskularną szyję, silne barki, szeroką pierś oraz, oraz rozwinięty zad. Cechują się suchą głową o prostym profilu, muskularną kłodą, tułowiem. Mają też głęboką klatkę piersiową oraz krótki grzbiet. Użytkowanie. Obecnie Criollo używany jest jako wierzchowiec pasterzy bydła w wielu krajach Ameryki Łacińskiej, służy też jako zwierzę juczne. W Ameryce Południowej orga-, organizowane są także liczne konkurencje sportowe, w których udział bie-, udział biorą silne, wytrzymałe Criollo. Temperament. Criollo to spokojny koń dający się łatwo wyszkolić. Doskonale wykonuje pole-, powierzone mu pracę. Nie obawia się trudności oraz niebezpie-, niebezpieczeństw. Darzy swojego jeźdźca bezgranicznym zaufaniem. Data i miejsce pochodzenia: tysiąc pięćset trzydziesty piąty rok, Ameryka Łacińska, występowanie Ameryka Południowa, cechy wytrzymałe, odważne i posłuszne, głowa sucha, wyraziste oczy, uszy długie, grzywa lekko szorstka, ogon lekko szorstki, maść, wszystkie maści podstawowe, często z pręgą grzbietową i prążkami na nogach. Najczęściej spotykane błana, myszata, biała, dereszowata i palomino, czyli inaczej izabelowata. Nogi krótkie o silnych stawach i twardych, wytrzymałych kopytach. Wysokość od stu trzydziestu trzech do stu pięćdziesięciu centymetrów w kłębie. Tak. I to była właśnie informacja z tej książki. Jakby co, to ta książka nazywa się Konie Rasowe i autorką tej książki jest Justyna Felgenau, ale powinniście już kojarzyć tą książkę, bo już wiele razy używałam ją w tej serii. Ale jeżeli chcecie, się, chcecie zobaczyć, jaki jest jej pełny tytuł, jeżeli zapomnicie, no to wszystko jest napisane w opisie w źródłach. Także pamiętajcie, że wszystkie źródła macie jak zwykle napisane w opisie. To teraz przechodzimy do ostatniego czytania.
Ok, ostatnie czytanie to będzie takie podsumowanie, też będzie z książki. Oczywiście namiary do tej książki macie napisane w opisie, właśnie w źródłach, także zaczynam. Criollo. Konie tej rasy czasami bywają klasyfikowane jako kuce ze względu na, ich, na swój niewielki wzrost, osiągający około sto czterdzieści pięć centymetrów oraz sylwetkę podobną do kuców. Ich przodkami były konie hiszpańskie, które zostały sprowadzone do Ameryki Południowej jako konie do zaganiania bydła. Współcześnie ta rasa jest jedną z najsilniejszych i najbardziej wytrzymałych. Konie Criollo biorą udział w rajdach długodystansowych, trwających czasami nawet ponad tydzień. Wysokość od stu czterdziestu do stu pięćdziesięciu centymetrów. Fakty. Pochodzenie Argentyna, maść praktycznie każda, często bułana, użytkowanie, zaganianie bydła, rajdy, charakterystyka długie ży-, długo żyjące i silne. Konie Criollo oprócz swojej niezwykłej siły cechują się wysoką inteligencją, to czyni je bardzo popularną rasą. To jeszcze mamy taki opis konia, prosty profil pyska, wysoko trzymana silna szyja, pręga grzbietowa, silny zad, krótkie nogi i szeroka klatka piersiowa. Tak, także to by było wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że on Wam się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie proszę łapkę w górę, napiszcie jakiś fajny komentarz, czy Wam się podobało oraz czy znacie tą rasę. I oczywiście subskrybujcie kanał i wciskajcie dzwoneczek, aby być na bieżąco z moimi filmami. I prawdopodobnie jutro też pojawi się film, także będziecie mogli wyczekiwać. Mogę tylko zdradzić, że będzie to coś związanego z kolorowaniem. Także mam nadzieję, że Wam się również to spodoba. Także pewnie do końca tego tygodnia, jeżeli nie wrócę do szkoły, no to będą filmy, także możecie wyczekiwać. A teraz się już z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych filmach. I oczywiście dajcie znać jeszcze raz, czy podoba Wam się moje nowe tło. Jeszcze raz Wam je tutaj pokażę. O, także piszcie w komentarzach, czy podoba Wam się to wielkanocne tło. Wiem, że większość z Was je już zna, ale możecie mi napisać, czy Wam się podoba. To cześć.